Hej, nowa wersja Preview Beta 1.20.30.21 właśnie została wydana. Zmienia ona dosyć sporo w kwestii wibracji, które to zmieniane są praktycznie co tydzień. Jeśli ten przegląd Ci się spodoba, to zostaw proszę łapkę w górę i suba na kanale. A teraz życzę Wam wszystkim miłego oglądania. Zacznijmy dzisiaj od kilku funkcji, które zostały przeniesione z wersji Java. Od teraz można przełączać tryb latania podczas czołgania się lub skradania w trybie kreatywnym. Nareszcie został naprawiony model furtki wyświetlany w interfejsie użytkownika. Przypomnę, że wcześniej taki model był wypełniony i nie było widać szpar, które już w postawionej furtce występują. Placówki pillagerów pojawiają się od teraz na biomie wiśniowego gaju. Wiedźmy podczas najazdu rzucają od teraz miotanymi miksturami natychmiastowego leczenia i regeneracji na resztę najeźdźców. Zniżki u wieśniaka nie zwiększają się już, kiedy ten sam wieśniak zostanie kilka razy zarażony i wyleczony. Skok z przykucnięciem podczas celowania do przodu i przytrzymania przycisku budowania nie będzie już powodował dalszego budowania bloków w górę poza miejscem, w które celuje gracz. Horyzont nie zmienia już koloru, kiedy gracz stoi pod jakimś blokiem. Gra nie ulega już awarii, kiedy gracz wraca z kresu do zwykłego świata. Naprawiono błąd, który powodował, że światy pobrane z Realms nie ładowały poprawnie pakietów zasobów. W końcu ogrom zmian wibracji. Od teraz następujące czynności emitują wibracje. Użycie name taga, przywołanie przez przywoływacza weksa lub zatrzasku, zniesienie przez kurę jaja, składanie jaj przez żółwie i składanie skrzeku przez żaby, używanie mączki kostnej, umieszczanie książek w rzeźbionej biblioteczce za pomocą dozownika, gaszenie ognia, wsiadanie i wysiadanie z pojazdu, króliki zjadające marchewki, lisy zjadające słodkie jagody, stawianie sztandaru, sadzenie bambusa, umieszczanie głowy moba, umieszczenie lilii wodnej, postawienie żabiego skrzeku, umieszczenie lub dodawanie iskrzyłudy oraz pękanie żółwich jaj. Zniszczenie żółwiego jaja emituje teraz wibracje o tej samej częstotliwości co zniszczenie bloku, niezależnie od tego, ile żółwich jaj pozostało. Zdejmowanie pancerza emituje teraz wibracje o innej częstotliwości niż jego zakładanie. Dodanie żółwiego jaja do grupki żółwich jaj emituje teraz wibracje o tej samej częstotliwości co umieszczanie bloku. Czujniki skalku i shrikery nie aktywują się już wielokrotnie, gdy utknie w nich pocisk. Świnie wydają teraz dźwięki po przekształceniu się w zombifikowane pigliny. Hogliny mają teraz własny dźwięk podczas transformacji w zogliny.
Używanie nożyc do rzeźbienia dyń wydaje teraz dźwięk rzeźbienia. Dźwięk spłonięcia jest teraz odtwarzany, kiedy przedmioty są spalane w lawie. Śnieżne golemy odtwarzają teraz dźwięk, gdy rzucają śnieżkami. Husk odtwarza teraz dźwięk podczas przemiany w zombie. Dodano nowy, eksperymentalny przełącznik do menu wideo. Jest on dostępny dla graczy w systemie Windows i zmniejsza on opóźnienie wejścia. Włączenie tego ustawienia zwiększy pobór mocy. Naprawiono awarię w trybie Deferred Technical Preview, która mogła wystąpić podczas generowania terenu. Mam nadzieję, że przegląd Ci się spodobał. Jeśli tak, to zostaw proszę łapkę w górę i suba na kanale. Chcę Was również powiadomić, że dzisiaj pojawiła się na kanale możliwość wspierania, a także super podziękowań pod filmami. Dzięki za obejrzenie do końca, trzymajcie się i cześć!